Dzień dobry. Witam Was cieplutko, z tej strony Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniu marcowym. Będę omawiać marzec 2023 dla zodiakalnych panien. Witam Was, solarne siostry i bracia. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście na moim kanale. Bardzo Wam dziękuję za to, że tutaj wracacie. Witam wszystkie osoby, które są tutaj po raz pierwszy. W ramach zdrowej wymiany proszę Was o subskrypcję, komentarz, polubienie bądź udostępnienie. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, kontakt do mnie znajdziecie w opisie filmu. Tam jest również namiar na mojego bloga, a także na PayPal, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał. Najpierw, drogie panny, wylosuję dla Was na marzec runę Thurisaz. Runa wytrwałości, systematyczności, konsekwencji, asertywności, męstwa, odwagi i walki. Czyli może z jakąś sytuacją bądź osobą, czy też instytucją trzeba będzie się w tym miesiącu zmierzyć. Runa zapewnia zwycięstwo nad tymi. <laughs> Runa też Thurisaz mówi o zwycięstwie nad własnymi słabościami. Thurisaz to jest wrzód. Czyli może zapowiadać, że w marcu będziecie pracować z tematami, którymi nie mieliście odwagi zmierzyć się wcześniej. Ten wrzód pęknie i trzeba będzie doprowadzić do jego uzdrowienia, zasklepienia, ale wcześniej trzeba będzie się uporać z tym, co z niego wypłynie. Uważajcie na ukąszenia owadów. Może być tak, że będą w marcu, uaktywnią się w marcu jakieś alergeny, zresztą idzie wiosna, jej! <laughs> Ale to może właśnie pociągać za sobą jakieś alergiczne skłonności czy też słabości.
Thurisaz zachęca do walki o siebie, do asertywnego stawania po swojej stronie. Może być tak, ponieważ to jest runa mundurowych, policjantów, wojskowych, że z takimi osobami będziecie mieć do czynienia. Możecie mieć też do czynienia z despotycznym szefem, partnerem, przedstawicielem jakiegoś urzędu. Z tym trzeba będzie się zmierzyć. Zobaczymy, co powiedzą karty na marzec dla Was, drogie panienki. <clears throat> Okej. Marzec 2023. 7 monet, 8 buław, eremita. Wyższa świadomość, wyższa wiedza, rozpoznanie, przyspieszenie spraw, być może właśnie urzędowych bądź też zawodowych, otrzymanie jakiejś korespondencji, na którą długo czekamy, przynajmniej od lipca, sierpnia, września zeszłego roku. Spodziewajcie się takich wiadomości. Być może też możecie przyspieszyć pewne sprawy dzięki własnemu aktywnemu działaniu. Główna energia tego miesiąca u panien. 8 buław. Co jest wyzwaniem, co jest problemem? Śmierć. Co jest w podstawie, czego nie widzicie, co ignorujecie? 6 kielichów. Co należy do przyszłości? Słońce. Co w waszej głowie? Pierwsza połowa miesiąca 3 buławy. Druga połowa miesiąca wynik 7 kielichów. Dopytamy o tą siódemkę kielichów, bo to taka nie wiadomo jaka energia. Nie wiadomo, co z tą siódemką kielichów zrobić. Dopytamy jeszcze o śmierć. To jest, no może nie najsilniejsza karta. Może zachodzić jakaś mocna transformacja w Was w tym miesiącu i ona wynika z tego, że przeceniliście swoje siły. Było jakieś samozadowolenie, zachwyt samym sobą, samą sobą w przeszłości.
Także następuje swego rodzaju taka maturacja osobowości, poglądów, również kierunków, w których chcę podążać. Natomiast to słońce może też mówić o tym, że czegoś się uczyliście. Może to dotyczyć szkoły, że na przykład jakaś szkoła się kończy, ona odchodzi już do przeszłości. Finalizacja tej szkoły, zdobycie jakiegoś dyplomu, zamknięcie tego etapu. Może być również tak, że coś robiliście dla zabawy, <laughs> dla własnej przyjemności, dla własnej rozkoszy, tak powiem. A teraz to zmienia charakter. To zaczyna być czymś poważnym. I to może mieć miejsce na skutek jakiejś korespondencji, wiadomości, czy też upublicznieniu tego, co robiliście dotychczas w ramach hobby, pasji, zainteresowań. Zapytamy o tą śmierć. 5 mieczy. Konkurencja, rywalizacja. Być może chcecie wziąć udział w takowych, w konkursach, zawodach i tak dalej, ale ten pomysł albo dla niektórych z Was może się pojawić z racji tego, że coś robiliście tylko hobbystycznie do szuflady w domu, tak? Ukryta karta, szóstka kielichów. To jest nasze domostwo, to jest nasza bezpieczna jakby przystań. I teraz u niektórych będzie tak, że będziecie chcieli wyjść z tym na zewnątrz. To będzie was kosztowało zwycięstwo nad własnym, jakby to powiedzieć, nad własną nieśmiałością po prostu. Ale u niektórych z was może również być tak, że <clears throat> konkurencja was zniechęci. Nie jesteście typem, który lubi rywalizować i zaniechacie jakby tego pomysłu. Wszystko zależy od tego, jakie wiadomości, jaki odzew z zewnątrz dostaniecie. Ósemka buław.
Macie ciche wsparcie rodziny, bliskich, partnera. Możecie tego nie dostrzegać, możecie to ignorować, możecie tego nie doceniać, a to jest bardzo cenne. To może Wam dodać takiej pewności siebie, to może też zmienić Wasze spojrzenie na tą całą sprawę. Szóstka kielichów bardzo wyraźnie mówi, nie jesteś sam. Co jeszcze? Możecie nie wiedzieć o tym, że ma miejsce jakieś wydarzenie, w którym warto by było wziąć udział. Albo jest to przed wami zatajone, stąd ukrycie. Szóstka kielichów. Może to być na przykład spotkanie rodzinne. Może to być, nie wiem, przyjęcie niespodzianka. <laughs> Może być również tak, że dotrą do was te wiadomości. Dojdzie do was jakieś zaproszenie. Nie wiem, na ile ono jest chciane, na ile ono jest mile widziane, tak? Bo ta śmierć w piątce mieczy może świadczyć o tym, że zaproszenie dotyczy wydarzenia, w którym albo nie chcecie, albo nie będziecie mogli wziąć udziału. Ale tutaj ktoś skutecznie może wpłynąć na wasz punkt widzenia, na waszą decyzję, czy pojawić się na tym wydarzeniu, czy też nie. Przeszłość wraca. Przeszłość wraca i to może być związane z kimś, z kim kiedyś byliście szczęśliwi, ale w negatywnym znaczeniu, bo jednak mamy tą piątkę mieczy tutaj i śmierć, może być tak, że mieliście do czynienia z osobowością narcystyczną, osobowością niedojrzałą i niekoniecznie chcecie wracać do tej relacji. Też tak może być. O tą siódemkę kielichów zapytam. Właśnie. To też może być wasz osąd sytuacji. Dlatego powiedziałam, że osoby z zewnątrz mogą zweryfikować wasz pogląd na daną osobę albo na dane zdarzenie, na daną sytuację. Ponieważ Ktoś mógł ulec transformacji. Karta śmierci. Ktoś może Was zaskoczyć zupełnie innym zachowaniem. Ktoś dojrzał, ktoś się przekształcił, ktoś dokonał rozrachunku sam ze sobą. To nie będzie łatwa decyzja. Piątka mieczy pokazuje, że wzbraniacie się przed tym powrotem. Natomiast nie należy takiego zaproszenia, takiego powrotu od razu odrzucać, bo to może być dla Was dobre. W śmierci jesteśmy w czymś zapiekli, skostniali. Mamy jakiś pogląd, którego nie chcemy zmienić i działamy tym na swoją niekorzyść. Mogą się tutaj obudzić jakieś trudne wspomnienia, które otworzą jakąś ranę i to będzie miało miejsce w takim pierwszym odruchu, ale jak poszerzycie horyzonty, bo być może na skutek konsultacji z kimś albo na skutek takiej chęci wyjścia poza schematy, poza ograniczenia, poza strach, to tutaj zobaczycie tą sytuację z innej perspektywy. Propozycja, która kiedyś obudziła wasz entuzjazm, nadzieję i miała miejsce w przeszłości, również może wrócić w tym miesiącu. To może kolidować z tym, kim jesteście dzisiaj. Czyli coś, czego pragnęliście w przeszłości, wtedy się nie zrealizowało, to teraz wraca. Tylko pytanie, czy to jest dla Was dalej aktualne. Czy to, kim jesteście dzisiaj, jest kompatybilne z tym, co z przeszłości do Was wraca. Otwierają się nowe możliwości. Szykuje się dla Was podróż. Podróż w sensie dosłownym bądź przenośnym. Mogą realizować się jakieś marzenia, jeżeli tylko wyjdziecie poza jakieś schematy. Jeżeli pozwolicie sobie na szaleństwo, tak bym powiedziała.
Coś umiera, coś odchodzi, bądź coś się przekształca. To powoduje dyskomfort. O tym mówi karta śmierci. Warto nagiąć się do tego, jakby zaakceptować to, ponieważ śmierć jednocześnie jest elastycznością, adaptacją do nowych warunków, do nowej sytuacji, zobaczeniem czegoś z innej strony, bo koniec końców realizuje się dla Was jakieś marzenie, realizuje się jakaś lepsza wizja przyszłości. Siódemka kielichów, królowa monet. Jest jakieś zadowolenie, jest jakaś satysfakcja. Warto przekraczać granice w tym miesiącu. Warto otwierać się na nowe możliwości. Warto też dać szansę komuś z przeszłości. Warto powrócić do tego, co Was w przeszłości cieszyło. Być może jakaś nauka, być może jakiś kierunek edukacyjny. On też może do Was powrócić i realizować się w tym miesiącu. Albo nauka, którą pobieraliście, czy też coś, co robiliście z potrzeby serca, może się przekształcić i może skutkować spełnieniem jakiegoś marzenia. Z tym mogą przyjść też możliwości podróży, nowej pracy, przeniesienia, ale powoduje to jakiś dyskomfort. Konieczność wyjścia poza ramy. Zodiakalny skorpion stanowi wyzwanie w tym miesiącu. To może być osoba z waszej rodziny, to może być osoba starsza. Tu jest ból. Tu jest poczucie krzywdy, tu jest kłótnia, tu jest konflikt. Ale to się rozmyje wraz z upływem miesiąca. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wspaniałego marca Wam życzę. Pa, pa.